Witam, pamiętasz może ten film?
Weź zamknij tą p***ę, bo matka cię może mogła rodzić.
Sam się zamknij, ja przynajmniej ją mam.
Tak, ten film to moje dzieło. I dzisiaj ja, jako już troszeczkę starszy Mateusz, sprawdzę, czy w obecnym 2023 roku dalej jest to możliwe, aby wkręcać ludzi, a po drugie ciekawi mnie, czy dalej w obecnych czasach ludzie aż tak bardzo denerwują się, gdy słyszą właśnie taki piskliwy i pretensjonalny głos.
Zamknij się!
Na większości tych serwerów chyba mam już bana przez poprzednie odcinki.
Siema wszystkim, idę na B.
I? Albo tutaj dostałem bana, albo zaraz ktoś mi odpowie.
Ej, no nie banujcie mnie, też chcę mieć takie skiny ładne.
Szczerze mówiąc, rozwiązania są dwa. Albo po prostu nikt mi nie chciał odpowiadać, bo od razu wiedział, że to troll, albo dostałem tam bana po prostu i każdy ma mnie zmutowanego, nie wiem.
Co wpisać, żeby mieć takie kosy?
Dobra, odpowie mi ktoś czy nie? I ludzie mi odpisują, chyba już nikt nie chce się bawić w jakieś takie trollowanie, albo być może słychać po mnie, że jestem trollem. Chociaż nie wiem, no ja bym akurat chciał z takim trollem troszeczkę tak pośmieszkować, nie wiem. Chłop brzmi jak ten z YouTube'a Mateo. Ja się pytam, gdzie się podzieli ci ludzie, którzy wcześniej wyzywali mi mamę?
Siemano, mordeczki.
Cześć. Dobra, nieważne, już go zabiłem.
Ale to musisz głośniej mówić. I w ogóle tak chyba mikro po mutacji, nie? <laughs>
Konektor.
Dobra.
Jolo Monster tak się właśnie tutaj działa. I Monstera, ty ile masz lat?
Czy nie zdradzam swojego wieku? No, zgaduj.
Nie wiem, kurde. Pewnie miałeś tydzień temu komunię, więc 9.
To na pewno.
No chyba, że nie zdałeś i masz 10.
To można wywnioskować po moich grach.
No kurde, no ale mniej niż 8 to na pewno nie masz.
Trzymaj akacza.
No czemu oni są tacy mili, ja się pytam.
Siemano, ej, jak mieć takie skiny ładne?
I co, odpowie mi ktoś?
Aha, ty se kup mózg, frajerzyno.
Po lewo są takie te dwa przyciski, to tam będziesz miał.
Najgorsze jest to, że jest gościu, który mi normalnie odpowiedział na moje pytanie i co teraz?
Ej, Harry, dawaj na B ze mną. Pokażę ci, jak się gra.
Co, rzeczywiście ze mną idzie na B. No nie no, czemu ludzie są tak posłuszni? Pa, co się dzieje? Kurde, to są moje czasy.
Siema, O, hej, przystojniaku, co słychać?
Hej. Chłopaki, bo taka sprawa jedna jest. Bo ja jestem gejem i tak mi mówią.
Serio? Żółwik!
Hihihihi.
Kolejny troll, no.
Ej, a ty serio masz OnlyFansa?
No.
Kolega prosi o link. Pytanie, jak mieć takie skiny?
Właśnie, kupić.
O, od razu, a ciebie stać na takie skiny, co masz?
My wszyscy odskamowaliśmy i zabić.
Powtórz, bo się nierówno oplułeś.
I? Odpowiedź...
Pocałowaliśmy 1 złotych, bo ich oszukaliśmy.
Ojej, okej, rozumiem.
Niewiarygodne, kolejny ban. Ale wiecie co, wcześniej to chociaż zanim dostałem bana, tam w sensie, że zostałem zmutowany, to chociaż mogłem się troszeczkę powyzywać, oni musieli się bardzo podenerwować i dopiero był ban, nie? A teraz to jest dosłownie, nie wiem, dosłownie 10 sekund i od razu jest ban.
Siemano, witam wszystkich.
Siama, siama.
<laughs> Widzę, że same wariaty tak jak ja. Ej, da się tu mieć karambity? A że ty autyzm masz? Mój brat też ma autyzm i tak się ze mną zawsze z rana wita tak śmiesznie.
Dostrzegam właśnie bardzo dziwną rzecz, bo jeszcze na 100% 2 lata temu, nawet i może półtorej roku temu, jakbym powiedział do kogoś, czy ma autyzm, to bym już tutaj został zwyzywany wiązanką przynajmniej z 15 sekund pod rząd. Teraz jest po prostu cisza i w sumie nie wiem, z czego to wynika, bo wątpię, żeby ludzie przez 2 lata stali się nagle turbo bardziej kulturalni, nie? Dobra, i teraz patrzcie, ja to nagrywam już ponad w sumie godzinę, godzina 10 minut i pokażę wam teraz taką naturalną rundę bez jakby wycinek, nie? Bo ja wam daję naprawdę samą taką śmietankę do filmu, do montażu, czyli patrzcie, wychodzę.
Ej, gra ktoś jeszcze coś po meczu?
I co będzie? Nikt mi nie odpowiada, więc taka runda prawdopodobnie będzie do wycięcia, ale w sumie jak już tutaj jesteście, to mogę spróbować chociaż coś fajnie ustrzelić, kurde.
<laughs> Opłacało się włączyć haksy. Tylko nie zgłaszajcie jak coś.
I na tym tutaj jeszcze nie mam chyba tego muta, nie? Całego, tak mi się wydaje. Patrzcie, o co chodzi. Dwa fragi i w ogóle zdziwiłem się, bo myślałem, że na takich serwerach zawsze mi się o wiele ciężej grało, a wcześniej też miałem większą formę. Chyba że po prostu ludzie odchodzą od tego CS-a, nie? I tak bardziej już serio grają, nie wiem, na jakiś taki, do jakiejś typowej rozrywki i tyle. No i niestety.
Okej.
Hejka!
O, jajo, też masz 9 lat?
Tak.
Ej, super, a grasz coś po tym meczu na priv?
Słucham?
Czy grasz coś po tym meczu na priv? Bo ja właśnie szukam kolegów, bo mi teraz mama odblokowała komputer na wakacje.
Możemy zagrać, mam Silvera 3.
O, okej, a masz FB? Poczekaj jeszcze raz, przepraszam cię.
No, zapytałeś się, czy FB.
No.
FB to Facebook, czyli twarz książka.
No tak, tak. Ja jestem Mateusz.
Ten Mateusz Tarnacki. Dobra, już mnie <laughs> gardło mnie boli.
A to ty udajesz?
Nie, nie. Serio mam 9 lat, o stary.
Ej, lol, też mam takiego kolegę właśnie, co, bo my po komunii jesteśmy i właśnie tak obniżamy sobie czasem głos, nie? Ale ja tak też długo nie potrafię.
No nie, no to GG, jak nie potrafisz sam.
A ty ile miałeś lat, jak miałeś mutację?
15 lat przed naszą erą.
Erą? To mój tata ma w Nowej Erze telefon zarejestrowany.
No zawsze nowa era.
No ale 3 gigabajty poza Unią Europejską internetu tylko, czaisz?
Na serio?
Ta, a dla nowych użytkowników 5, a mój tata ma dużo.
Nie, no dobra, już przestań, serio, proszę cię, przestań.
Ale o co ci chodzi?
Przestań.
To po prostu mnie zmutuj, jak jesteś taki mądry.
Ja pierdzielę.
No ale o co ci chodzi? No powiedz po prostu wprost, w twarz.
Dobra, super, już śmiesznie było przez chwilę, no.
Kolejny serwer, gdzie dostałem bana już. Chciałbym tutaj poruszyć trzy kwestie i chciałbym też, żebyś mnie wysłuchał, bo prawdopodobnie powtórzę to ostatni raz. Pierwsza kwestia jest taka, że być może mój głos na przestrzeni ostatnich 4 lat się zmienił. Jak coś mówię tym piskliwym głosem, to ludzie rozpoznają, że po prostu to jest troll i że żadne dziecko mimo wszystko nie ma takiego głosu. Lub też po prostu ludzie kojarzą mnie z YouTube'a, bo rzeczywiście ta seria kiedyś miała ogromne wyświetlenia. Po drugie, ludzie naprawdę nabrali jakiejś kultury i wyrozumiałości w stosunku, że YouTuberzy robią takie trolle i nie chce mi się bawić w jakieś takie przekrzykiwanie się, bo i tak się domyślają, że pewnie trafią na jakiś filmik gdzieś na jakimś kanale i tyle. Więc po prostu jest pełna kulturka. A trzecia opcja jest taka, że chyba dostałem na większości serwerów społecznościowych na tym koncie bana i ciężko było mi cokolwiek tutaj sprawdzić. W każdym razie dziwię się, bo wcześniej to była jakby norma, że wchodzę na jakiś serwer, mimo że ktoś wie, że jestem trolem, bo to słychać, to i tak go to irytuje, że kogoś przedrzeźniam, coś tam wyzywam, niby tym piskliwym głosem, ale zawsze był jakiś taki pocisk mocny w swoją stronę. No w dzisiejszym filmie takiego w ogóle nie usłyszałem, co mnie bardzo mimo wszystko zdziwiło, bo wy pewnie widzicie tam, nie wiem, 3 czy 4 minuty filmu, może trochę więcej. Ja ponad godzinę tutaj siedzę przy kompie, wertuję te wszystkie serwery. Jestem zdziwiony, że tak to wygląda, bo wiecie, jakby nikt mnie nie wyzwał, a każdy wiedział, że to troll. Czyli jakiś chyba przełom, jeśli chodzi o polską scenę serwerów społecznościowych. I myślę, że na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za dotrzymanie mi towarzystwa i za poświęcony czas. Widzimy się już niedługo. Wpadajcie także na drugi kanał, bo częściej się udzielam na drugim kanale oraz na Instagramie. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.